Cześć, z tej strony Creeper YT Game i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj nagrywamy film, kto naje się lepiej w McDonaldzie za 20 zł. Dzisiaj jest Muminex.
Siema.
No. Odcinki z Muminexem fajnie się ogląda, więc no, zaczynamy. Witam. Tak w ogóle to nie powiedziałem Muminexowi, że ja używam, po prostu okazuję, więc... No, już jesteśmy prawie przed McDonaldem, no i tak, no i widzimy się i będziemy wam pokazywać, no więc widzimy się za chwilę.
Tak.
Hashtag Six Nine check.
Dobra, wszystko zamówione, reszta w plecaczku. Także wszystko pokażę wam w domu.
Wszystko zamówione, nikt nic nie wie, ale tylko ja wiem, co się kryje.
Tak sobie z Creeperem na chillku, tam on się znajduje.
Dzień dobry.
I tak sobie idziemy. I nagle podbija do nas jakiś facet. I ja takie, what the fuck, o co chodzi, nie? I on zaczyna gadać o... I on nam mówi, skoro chcecie coś zjeść, to czemu nie zdejmiecie maseczki? A ja mówię, aha, no my to na film przyszykowaliśmy. I tak, taka dłuższa historia. I on nam nagle mówi o tym, że to jest jedna wielka nieprawda. W sensie on istnieje, ale to nie jest prawda to, co mówią w telewizji. I tak nas zagadał, a ja z Creeperem myślimy sobie, Jezu, czego on od nas chce, nie?
Ej, proszę was, nie hejtujcie nas, jakby coś. My tam w połowie wierzymy tam z tym wirusem na K, więc no, widzimy się, jak będziemy już wcinać.
Właśnie.
Smacznego.
Właśnie. I wy też napiszcie, co o tym sądzicie. Elo, boom.
Smacznego. Okej, więc jesteśmy przy stole, gdzie już było masa wpip odcinków i że Muminex jest gościem, to zacznie.
Świetnie. To ja zacznę może od napoi. Mam tutaj kolę standardową w McDonaldzie.
Oczywiście.
Dalej mamy zadziwiającą rzecz, ponieważ mamy sałatkę. Creeper jak się patrzy, kurczę blady. Dobra, dalej mamy chusteczki jakieś, o takie. Tak jak w paczkach, papier ścierny.
No.
Dalej mamy McRoyala.
Mackerel.
Very nice. I dalej mamy sosik do sałatki, wziąłem koperkowy, bo nie było lepszego i widelec.
I dostajesz i free widelec. Free.
Także tak.
Dobrze, więc no. Więc widzimy się, jak już ja będę otwierał. Dobrze, więc skoro Muminex wam powiedział, co on sobie kupił, no to teraz czas na mnie. Nie będę gorszy, też sobie wziąłem kolę, nie zgapiając oczywiście.
Tak, nie patrzyliśmy na swoje zamówienia, no scam.
Teraz mamy szejka czekoladowego. Ktoś wydudnił, nie wiem kto.
Teraz tak. O, nuggetsy mi się wysypały, dobra, nieważne. Mamy frytki.
Smacznego.
Dziękuję. Wysypało się szybko, wszystko super. Mamy teraz McNuggetsy 6.
Normalnie.
Sos słodko-kwaśny, oczywiście mnie okłamali, nie dali mi keczupu, ale niestety, ale dobrze, że mam u siebie. No i tutaj reszta frytek. No więc będziemy się widzieć, jak już będziemy jeść. Smacznego.
Rozłożone. Mamy już przygotowane.
No. Tutaj mamy Muminexa, tutaj są moje, tutaj jeszcze nie widzicie.
O, jeszcze pićku.
Tutaj mamy, no, mój shake, moją kolkę, którą później wypiję i sosy połączone. No, więc smacznego.
Smacznego. Najpierw zacznę od McRoyala.
Ja zacznę od nuggetsów, bo są dobre. I tak, więc jeśli będzie pod tym filmem ile? Ile pod tym filmem ma być łapek, żeby potem zrobiliśmy 20 zł w KFC?
10 chyba.
Dwa, nie, dobra, skoro mam 900 subskrypcji, to 20.
Dobra.
Może uda wam się wbić 20. Kiedyś nam się udało wbić.
A jak się nie uda, to tak około 15.
No, 15-20 i robimy.
Mhm. Będzie sztos.
Uwielbiam maka.
Ja też.
Znaczy tak. Nie, że obrażamy inne po prostu firmy fast foodowe. Po prostu ja tylko jadłem w KFC i Macu. Nigdzie indziej nie jadłem. Nie jadłem w Northfishu ani Subwayu. Lub jaki jeszcze jest, no to Burger King.
Ja bardzo lubię Subwaya.
O, Burger King.
Tutaj pozwolę sobie ukraść jedną.
Złodzieju. <laughs> Jaka sauna.
Bez kitu.
Bardzo dobre. Musimy powiedzieć, że ja miałem jeden numerek wcześniej niż Muminex. Bardzo dobre. Więc 15-20 łapek, od 15 do 20 to robimy 20 zł KFC. Nie tak od razu, ale zrobimy.
Od razu mówię, że ja nienawidzę ostrego. Chyba już każdy o tym wie. Ale przypominam. Dlatego dla mnie to by było wyzwanie.
Dla mnie fajnie.
Jak się lubi ostre, no to wiesz.
No.
W ogóle wymieszałem sobie te sosy. Ale nie wygląda to zbyt przekonywująco.
Jeśli ktoś w tym momencie ogląda i je, no to proszę odłożyć jedzenie i picie. I słomki.
To smacznego.
No, to też może być.
Chusteczki są w gratisie, jak zwykle.
To moja.
Czego w ogóle zamówicie, to zawsze wam dadzą ten chusteczki. Co nic, co kupicie, nawet na przykład kupicie kolę, to tak wam dadzą. Raz w ogóle dostałem z tego do coli chusteczki. A może dają te suche z tego? No. No to coś. Żebyśmy się nie obrudzili. Na przykład jak mamy kolę, to żeśmy wytarli.
W ogóle śmieszne jest to, jak pójdziecie do Maka i zamówicie sobie na przykład cheeseburgera albo hamburgera, to dadzą wam taką wielką tacę na jednego małego hamburgera. To jest śmieszne.
Mhm.
Tak trochę bez sensu według mnie.
Pamiętam, co kiedyś zamówiłem frytki za 9 zł. 3 razy średnie frytki. I wszystkie mi wysypałeś, jak pamiętam. Łowiankę.
Mhm.
Chcę kilka naraz wziąć.
Pamiętam.
Kiedyś to może powtórzymy. A teraz na odwrót.
Los mojego hamburgera się kończy.
Moje nuggets już poszły spać. Dobra, czas na shake. Zdrówko. Zdrówka mordy. Creepera. Piszcie w ogóle w komentarzu, jak mam was nazywać. Bo mordy Creepera to chyba dobrze, nie? Chyba że wybuchy. Nie, kiedyś chciałem nazwać jakieś grupę wybuchy Creepera. Kiedyś. Odsunę trochę.
Ciekawy jestem, po jakim czasie ten widelczyk się złamie. To jest bardzo ciekawe.
Pewnie przy każdym.
Pewnie wystarczy, że zrobię coś takiego. Tak i się złamie.
Papierowy. Gdyby dawali papierowe <laughs> widelce. W ogóle ludzie, powiedzcie mi, kto je hamburgera lub taki normalnie cheeseburger, takie makro itd. Tego, sztućcami? Kto?
<clears throat> Na pewno nie ja.
To jest tak samo gorsze jakieś pizzy z sztućcami. No to... <sighs> Ostrość, proszę. No.
Na przykład w Piccolo się je na szczypcami.
Fikolo.
Mhm.
Już mi się roztapia. Roztapia mi się biedna kola.
Kola się roztapia, sztos.
Dokładnie. Poszliśmy z 20 minut.
No coś takiego.
W jedną stronę.
Bardzo dobre.
Moje też.
A tak w ogóle, jeśli ktoś chce ze mną pograć, nie wiem, czy pogadać na Discordzie, to wyślijcie mi swoje niki. Proszę napiszcie, to ja was dodam. Bo chcę mieć jakichś nowych przyjaciół. I wbijajcie na mojego Instagrama tak samo jak na tego pana tam.
Mego. Linki w opisie. Lecimy po 2000.
No.
A u ciebie po ile?
A co? Ja mam 300.
Ops na Insta. To musimy mu dobić.
No. Poczekajcie, zrobię na chwilę cięcie. Dobrze więc ludzie. Będę miał taką małą zupkę. Bardzo dużo tego jest, więc...
Smacznego.
Dziękuję, dziękuję.
A ja się zabrałem za sałatkę. Ogólnie nie polecam. Dziwna jakaś.
Ja chcę ten sos. Sos.
Sos jest dobry, wziąłem koperkowy. Koperkowy chyba, jakoś tak. Powiem wam, że nawet ujdzie. Ale sałatka taka se.
Średnio, średnio. Lepiej kupować ten sosy do sałatki niż sałatkę. No, dobra, nie? Najdziwniejsze jest to, że mi został jeszcze shake. Został mi shake i cola. Naprawdę dobra. Piszcie mi w ogóle w McDonaldzie. No ale nie, fu, co ja gadam. Napiszcie mi w komentarzu, co byście wy kupili za 20 zł.
Ja bym podwójnego McRoyala i małą kolę.
Może kiedyś jak będzie w Polsce, to zrobimy Travis Scott tego. No, bo w zagranicy jest Travis Scott. Ten jego. Wpiszę sobie w zagranicy, znaczy tego, w Google'a, <clears throat> Travis Scott Bill i ci wyskoczy. No, znaczy nie dziwiłem się, że ma taki, ale...
Dobra, hashtag myjemy rączki. Idziemy umyć rączki.
Poczekajcie. O nie, to nie tu.
Ja pamiętam ostra pizza, jak ja się wydarłem. Pamiętasz to?
Flashbacki, let's go! Ja to szybko wydudnię.
Oła. Ja też muszę. Go, go, go. Ojoj. Usterka techniczna.
Nie wydudniłem. A wszystko co tam jakieś picie i będzie.
Tam być coś tam jeszcze.
No. Gdyby były niezniszczalne kostki lodu, to byłoby fajnie.
No.
Został mi jeszcze shake, a shake zapycha mocno.
Patrzcie, to jest Instagram Creepera. Zapraszam.
O, on 233.
Takie.
Oj!
Tutaj zapraszam.
Tutaj daję posty. Tutaj proszę zobaczyć. Piękny post, macie go polajkować.
Macie polajkować właśnie... Ojej.
Włącz klawiaturę.
Macie polajkować o tak.
No.
A teraz zapraszam tutaj. It's my Instagram.
It's my life.
O, takie tutaj zdjęcia są.
Zostało 69 do 1200.
No.
Ale zbieg okoliczności.
Także zapraszam. To są nasze Instagramy. Macie linki w opisie, także proszę wpadać. U mnie po 2K.
To zapycha, nie? A w sumie czy...
U mnie po 1200, u niego po 300.
A w sumie czy to łyżką wziąć? Ej, w sumie nie głupi pomysł. Jest po prostu ekstra, nie? Idealny. I'm love it. Yes. Jak tam szkoła, ludzie? Dzisiaj przebiliśmy rekord rekordów. Dziękuję, dobranoc. No, ja wsłam dalej. Zapycha mocno. Te słomki stare były lepsze takie.
No.
Lepiej tego, szybciej piłeś kole, a teraz to masz jeszcze jakąś, no, prawie połowę. Ale zrymowało się.
To.
Ech. Teraz daję wam wyzwanie. Nie wiem, czy wam się uda. O, moja głowa. I macie zrobić rymowankę z Hokus Pokus Czary Mary i dokończyć coś o moim kanale, coś. Może być brzydkiego i nie. Mogą być nawet przekleństwa, więc...
Ważne, żeby się rymowało.
<coughs> No, bo jak się na przykład nie będzie rymowało, to nie. O tam co... A nie, to jest. Ja myślę, że coś tam jeszcze mam, a to już.
O nie!
Widzimy się za chwilę. Dobrze, więc już skończyliśmy. Niestety nie dało tego się nagrać, bo ciągle wywalało mój telefon. No więc dziękuję za oglądanie, wbijajcie na Discord, Instagramy, Twittery i inne te pierdoły.
Macie linki w opisie.
Tak, trzymajcie się i cześć.